Temat lekcji: wpływ zlodowaceń na środowisko nizin. No już podoba mi się ten temat, ale myślę, że moi uczniowie wiedzą, że jak się pojawia w temacie lekcji coś o zlodowaceniach, to znaczy, że będzie dla mnie bardzo ciekawie. No i mam dzisiaj Wam pokazać, jaki właśnie wpływ pamiątki mamy po zlodowaceniach w pasie nizin. To będzie ten najważniejszy cel. Powiemy też o różnych innych cechach nizin, glebach, klimacie, wodach, parkach narodowych. Wszystko to za chwilę. Zaczynam znowu od geologii. Pamiętajcie, jeśli zapisujecie te cechy, piszemy je od dołu, od najstarszej. Wybrałam dla Was kilka kluczowych rzeczy, które dzieją się na nizinach w przeszłości geologicznej. Pierwsze wydarzenie to jest w karbonie. Powstają osady węgla kamiennego, na przykład w Bogdance, która leży tak powiedzmy na granicy, ale no tutaj Wam o tym przypominam. Później w Permie łupki, łapki napisałam, przepraszam Was, łupki miedzionośne w okolicy Legnicy, Lubina i Głogowa. I w Permie powstają też złoża soli kamiennej. Te wydarzenia już mówiliśmy o tym, ucząc się o surowcach. Na przełomie paleogenu i neogenu tworzą się drugi raz pokłady węgla, ale pokłady węgla brunatnego, gdzie największym tym pokładem dzisiaj w Polsce jest oczywiście Bełchatów, Szczerców. No i mam później Plejstocen, w którym teren ten cały jest, ulega zlodowaceniom. No więc kilka wydarzeń, tu od razu zobaczcie, wyszły nam w tym pierwszym punkcie, jakie surowce są na nizinach, bardzo znaczące. No i doszliśmy do tych zlodowaceń, o których będzie dzisiaj bardzo dużo. No, nie będę dzisiaj mówiła w takim układzie po kolei o każdej nizinie, tylko raczej o cechach wszystkich nizin, więc zanim pójdę dalej, to jeszcze raz sobie to przypomnimy. Ja pokazuję, wy zapisujecie największe niziny, więc mam nizinę śląską ciągnącą się wzdłuż Odry, nizinę południowo-wielkopolską, nizinę mazowiecką na Mazowszu i na wschodzie Polski, nizinę północno-podlaską oraz Polesie Zachodnie. I tu będę skakać między tymi nizinami, postaram się razem Wam mówić o ich cechach, a jak będzie jakiś wyjątek, to powiem dokładnie, o której mówię nizinie. W całej tej lekcji, dobitnie mówię, musimy pamiętać o tym, że jesteśmy w obszarze krajobrazu staroglacjalnego. Przypomnijcie sobie zasięg zlodowaceń, więc jestem na południe od zlodowacenia północno-polskiego.
Ono tutaj nie dotarło, dlatego były tu tylko wcześniejsze zlodowacenia, środkowo-polskie i południowo-polskie, i większość form została już zdenudowanych, zniszczonych. Dlatego ten krajobraz ma trzy cechy, które sobie tu wypiszcie od myślników i mamy zapamiętać. Mam tutaj płaski teren i jeśli podróżujecie w Polsce Środkowej, jedziecie, nie wiem, ja mieszkam z Torunia i jadę do Częstochowy, to przez wiele kilometrów, wiele widzę cały czas płaski teren. Znaczy, że poruszam się po krajobrazie staroglacjalnym. Mogę też mówić o tej cesze, że jest to, że ma on małe wysokości względne, tak? To oznacza to samo, co płaski teren. Tu cały czas w rogu tej prezentacji przez całą lekcję Wam dobitnie pokazuję jeszcze raz na zdjęciu, jak to cały czas mam tutaj płasko. Drugą cechą jest to, że nie mam tu zbyt wielu form polodowcowych, zbyt wielu, ale takich, które powstawały niedawno, jednak one będą, ale przede wszystkim nie będzie jezior polodowcowych, które już na tym terenie pozarastały, czyli brak jezior polodowcowych to jest kolejna cecha. Krajobraz staroglacjalny, ten termin zostaje z nami do końca lekcji. No dobra. Mimo to jakieś formy polodowcowe tutaj są i jest ich kilka. I teraz musicie kojarzyć, które formy są jednak jeszcze zachowane w tym krajobrazie staroglacjalnym, a które są tylko w młodo. Na przyszłej lekcji będę Wam mówiła o pojezierzach i tam będzie bardzo dużo tych form, więcej. A tu zobaczcie, w klimacie staroglacjalnym jest kilka, tylko kilka takich dużych, znaczących form. Pierwsza, która jest w tym rejonie, wyraźnie zobaczcie, widać ją na mapie, to jest pradolina. Już nieraz Wam tłumaczyłam, co to jest pradolina. Jeśli ciągle tego nie wiesz, musisz mieć przepisaną tą definicję. Nieraz widziałam, że na egzaminie trzeba wyjaśnić, co to jest pradolina. Szeroka dolina utworzona przez wody roztopowe, które łączyły się z rzekami z południa, więc macie tutaj te dwa czynniki. Jeszcze raz, teraz pokazuję na mapę. Mam morenę czołową, postój lodowca, spływają wody, popatrz na pradolinę warszawsko-berlińską, z drugiej strony płyną rzeki, wszystko odpływa na zachód, północny zachód, zgodnie z nachyleniem Polski i tak powstaje wielkie obniżenie. Żebyście to dobrze rozumieli, jak dzisiaj wygląda to obniżenie. Dzisiaj tym obniżeniem często płyną rzeki, które później po zlodowaceniu wykorzystały sobie te wielkie doliny. To nie jest samo koryto rzeki, tylko razem z całą doliną, w której płynie rzeka.
Kilka tych pradolin musicie rozpoznać na mapie, znać. Ja wskażę dzisiaj dwie absolutnie najważniejsze. Musicie kojarzyć, jak przebiega pradolina warszawsko-berlińska oraz toruńsko-eberswaldzka. No, mniej więcej te dwie nazwy nakierowują, odkąd te pradoliny będą się zaczynać. Spójrzcie jeszcze na ten rysunek. Pradolina, zawsze macie taki układ. Morena czołowa, przed nią sandry i szeroka dolina, pradolina. No, na pewno na sprawdzianie z tego działu taką pradolinę trzeba rozpoznać i napisać, jak powstała. Dobra, przy pradolinie jest druga forma, która tu w tym pasie nizin występuje tylko w części. One, te formy sandry, będą znaczące też na pojeziorzach, ale tu także się pojawiają. Sandr to rozległy, płaski stożek napływowy, zbudowany ze żwirów piasków osadzanych, wypłukanych przez wody pochodzące z topnienia przed czołem lodowca. Popatrz na ten rysunek, tłumaczę. Stoi lądolód. Przed nim upchała się morena czołowa. Wypływają wody polodowcowe, fluwioglacjalne, usypują sandry, stożki. Bo są takie rysunki, gdzie te stożki bardziej widać. Ty pamiętaj, zawsze musisz zaznaczyć sandr między pradoliną i moreną czołową. Z drobnych osadów, piasków i żwirów będzie zbudowany sandr. Mam tutaj na nizinach także moreny denne. No, one nie są tak pofalowane jak na ogół, jak na pojezierzach, ale w podłożu, czyli w osadach, wiemy, że te moreny denne są. Bo morena to jest rodzaj materiału skalnego, był transportowany przez lądolód, na ogół była to glina i ona faktycznie na tych nizinach jest często osadzona. No i mam jeszcze sporo moren czołowych w pasie nizin. Spójrzcie, to są te czerwone kreski, czyli to jest to miejsce, gdzie był chwilowy postój lądolodu i usypany pagóreczek. Pagóreczek, zobaczcie na zdjęciu, jak to wygląda. I teraz jeszcze raz trójka form do zapamiętania. Morena czołowa, przed nią sandry i szeroka dolina, pradolina. Omawiając Wam te formy, mówiłam o dwóch osadach i jeszcze raz chcę to powtórzyć. Ostatnio na kartkówce dałam moim uczniom takie zadania, zadanie, pytanie, które skały kojarzone czy powstają przy lądolodzie i stwierdzili, że ja nigdy o tym nie mówiłam. Mi się wydaje, że ja cały czas o tym mówię, Bo cały czas mówię coś o osadach, piaskach fluwioglacjalnych, żwirach, glinach i jakby może przyzwyczaiłam się do tego, że to jest takie oczywiste, a teraz postanowiłam Wam to dobitnie napisać. W tych miejscach, gdzie były zlodowacenia, osadzają się dwa rodzaje skał głównych. To jest glina. Glina, jeśli mieszkacie w Polsce Północnej, idziecie na pole, to każdy rolnik na polu ma kalosze, bo ta glina będzie się przyklejać, ma taki gliniasty kolor i każdy wie, że na polu jest glina w Polsce Północnej. I tą glinę, posłuchajcie, zawdzięczamy pracy lodowca. Lodowca. Ale jeśli jest drobniejszy materiał, jeśli są piaski i żwiry, to to są osady fluwioglacjalne, czyli uważaj, z wód, stopniejących wód. I teraz dzięki temu, że mam albo gliny, albo osady fluwioglacjalne, zobaczcie, że jak powstaje jakaś forma, to ja mogę wiedzieć, czy ona powstała z lodu, czy ona powstała z wód, bo zależy, z czego jest zbudowana. To jak na chwilę wrócę, to morena czołowa będzie zbudowana z lodu, ale sandry macie, że są stożkami ze żwirów i piasków, dlatego je nanoszą wody fluwioglacjalne. I musicie przy każdej formie chociaż sobie właśnie zapamiętać, z jakich osadów ona będzie zbudowana. No dobra, mam gliny i osady fluwioglacjalne. Idę dalej. Teraz klimat. No, ciężko powiedzieć o klimacie całego pasa nizin, bo on jest bardzo różny, bo mówimy o pasie równoleżnikowym, gdzie klimat Polski zmienia się na wschód. Pierwsza mapa to są temperatury w styczniu i tu widzimy bardzo wyraźnie zarysowany kontynentalizm na nizinach, czyli im dalej na wschód, tym zimniej. Opady za to są najniższymi wartościami w Polsce, ale mimo to będą takie miejsca, które będą miały długi okres wegetacji. Na wschodzie mocny kontynentalizm tak sobie, ale mamy tą jedną nizinę do zapamiętania i jest to Nizina Śląska, gdzie ten okres wegetacji jest najdłuższy i mamy dwieście dwadzieścia dni z temperaturą plus pięć stopni. To jest bardzo ważne. Gleby. Gleby nizin, jest ich troszkę, mamy mozaikę tutaj kolorów, mamy gleby brunatne i płowe, kolor brązowy, bury, brązowy jasny, brązowy ciemny. My już dobrze umiemy w tych glebach brunatnych, wiemy, że gleby brunatne są na glinach, utworach lessopodobnych. Tu mamy sporo tych glin, więc będzie ich dużo.
W tym rejonie mam charakterystyczną glebę, czarną ziemię. Pamiętajcie, to jest ta gleba pisana osobno. Pokazuję Wam teraz. To są te na południe od Torunia ciemne, e, ciemnym kolorem, burym gleby, więc mam je faktycznie na Kujawach, mam je na Mazowszu, w Kotlinie Warszawskiej, mam je pod Wrocławiem, na Nizinie Śląskiej. Czarne ziemie, jak nazwa wskazuje, przy wysokim udziale wód gruntowych będą to gleby urodzajne, więc musimy o nich pamiętać. No a w terenach podmokłych będę mieć gleby torfowe, bagienne, no i tam w dolinach rzek one będą tu w pasie nizin występować. Jeśli chodzi o rzeki, to pamiętajmy, że przy nizinach rzeka wchodzi w tak zwany środkowy bieg, czyli zaczyna tu się jej praca, wyszukiwanie dogodnej drogi i rzeka zaczyna nam meandrować, tak jak te przepiękne e, tutaj e, meandry Wieprz, rzeki Wieprz. Mamy meandry na Narwi, Biebrzy e, i jest w tym rejonie ich bardzo dużo. Pamiętajmy, że z odciętego meandru robi nam się starorzecze. Dzisiejsze rzeki mają cechę charakterystyczną. Mówiłam już dziś o tym, że ich obecny przebieg nawiązuje kształtem do pradolin. Zwróć uwagę ile i Wisła, i Odra, i Pilica, i Narew, wiele rzek wykorzystało właśnie istnienie pradolin. Jeśli chodzi o jeziora, to jest ich na tym terenie niedużo. Mówiliśmy o tym, że one są już pozarastane i wyglądają tak jak na zdjęciu na górze i tworzy to na ogół tereny bagienne. I takim najpopularniejszym terenem bagiennym, największym są bagna biebrzańskie. Już troszkę zahaczamy o teren Pojezierzy. Ja Wam jeszcze o tej Biebrzańskim Parku Narodowym opowiem w kolejnej lekcji. Z wszystkich jezior, no nie powiedziałabym, że nie ma ich tu wcale. Mam jeszcze jeden wyjątkowy rejon i to jest Polesie. I tam mam płyciutkie jeziora, popatrz, widać nawet to na zdjęciu, że to jest niezbyt głębokie jezioro, które powstaje w wyniku krasowienia, czyli to będą takie jeziora krasowe w Polsce, które właśnie na Polesiu ze względu na występujące tutaj skały wapienne występują. W tym rejonie mam jeszcze kilka sztucznych zbiorników utworzonych na rzekach z różną potrzebą energetyczną, retencyjną, turystyczną. Popatrz na wielkości zbiorników, największe Jezioro Włocławskie, oczywiście na Wiśle. Mam też zbiornik Jeziorsko, Otmuchów, Turawa, Siemianowskie, a także na przykład niedaleko Warszawy zbiornik Zegrzyński. Więc w tej części nizin trochę jest, zapiszcie sobie proszę ich nazwy.
Mówiliśmy o zbiornikach już nie raz, musicie znać ich wady i zalety występowania, powiedzieć o nich coś dobrego i coś złego. No i jeśli mówię o wodach, to teraz w kontekście nizin mamy ważną rzecz. To jest ważne, nie odpuszczaj, posłuchaj teraz. Jest to jedyny rejon w Polsce, w którym występuje szczególna sytuacja niecki subartezyjskiej. Musisz się cofnąć myślami do klasy pierwszej, kiedy Wam tłumaczyłam, co to są wody artezyjskie. Jeżeli w taki szczególny sposób ułożą się warstwy skalne, że w niecce występują kolejno kolor pomarańczowy to warstwy nieprzepuszczalne, później zielony przepuszczalne i dalej nieprzepuszczalne i mają nieckowate ułożenie, tak jak zobaczcie, dzieje się w okolicy Warszawy, to w takim przypadku, jeżeli wiercisz się w środku niecki do warstwy wodonośnej, woda pod wpływem ciśnienia wypływa Ci samoczynnie na powierzchnię. Tak się dzieje w czwórce. Ale jeżeli nie znajduje się to poniżej poziomu wodonośnego, to woda nie wypłynie samoczynnie, tylko uniesie się do góry. I to jest różnica między źródłem artezyjskim a subartezyjskim. Musisz to rozpoznać na rysunku i potrafić wyjaśnić. Więc jeszcze raz, w artezyjskim wypłynie pod ciśnienie, a w subartezyjskim podniesie się tylko woda. I nasz układ sprawia, że mamy tą drugą sytuację i mamy niecki subartezyjskie, w tym dwie największe. Zapisz w niecce warszawskiej, w nawias tam powinnam dać, inna jej nazwa to jest mazowiecka, to jest ta sama, i w niecce łódzkiej mam właśnie ten układ warstw, który prowadzi do powstania wód subartezyjskich. Ważne to jest, wykrzyknik sobie daj. W rejonie nizin mam kilka parków narodowych. Dzisiaj wybrałam opowiedzieć o trzech. Tak naprawdę jeszcze w tym roku czeka Was lekcja z parków narodowych i musicie znać je wszystkie. My tu tylko tak wspominamy, rzucamy hasła, żeby kojarzyć dobrze ten region, więc mam przy Warszawie Kampinoski Park Narodowy z łosiem, lasami i z wydmami śródlądowymi. Znowu mi się to wiąże z klimatem peryglacjalnym, z przywiewaniem tego piaseczku, pamiętajcie o tym, więc Kampinoski Park Narodowy. Mam na wschodzie Białowieski Park Narodowy z listy UNESCO, nasze dziedzictwo narodowe z żubrem oczywiście i z lasami pierwotnymi. Lasy pierwotne, coś wyzjadłam, pierwotne.
I mam Biebrzański Park Narodowy z ptaszkiem batalionem, w którym meandrują rzeki i w których mam bagna i torfowiska największe w Polsce. No to trzy najważniejsze parki narodowe tego regionu. Z dzisiejszej lekcji do matury masz znać osady, formy polodowcowe na nizinach, wiedzieć jakie pradoliny i tak dalej. Subartezyjskie wody, jak działają, gdzie to jest. Jakie są gleby, przypominam Ci, czarne ziemie są najważniejsze. Jakie surowce, chyba najważniejszy węgiel brunatny i sól w tym rejonie. Ale ekspresowo mi dzisiaj poszło. Dziękuję za uwagę.